Radość z bycia Polakiem i wdzięczność dla przodków, którzy ofiarą krwi i życia przecierali drogi do wolności, a w trzeciomajowej konstytucji dali wyraz troski o mądre urządzenie państwa. To uczucia, które przyświecały świętowaniu w stolicy Podhala 233. rocznicy uchwalenia ustawy rządowej. Wspólne dla miasta i powiatu uroczystości rozpoczęła koncelebrowana przez nowotarskich proboszczów msza święta w ogrodach kościoła Świętej Katarzyny w oprawie miejskiego chóru Gorce pod dyrekcją Doroty Żmudy.
O Anno, spójrz wejrzeniem Twym na tę drużynę wiernych dusz i rozpal serca łaski Twe i pokus fale zmórz, i pokus fale zmórz.
Miejska Orkiestra Dęta z tamburmajorem Marcinem Musiakiem prowadziła potem uczestników świętowania z kościoła na rynek przed ratusz. Piękną tradycją jest, że w południe przy dźwiękach warszawianki honorową rundę wokół rynku wykonują rowerzyści z przytroczonymi do siodełek biało-czerwonymi flagami. Ci patriotycznie nastrojeni członkowie Towarzystwa Cyklistów Orzeł ze Spytkowic zawsze w majową rocznicę pokonują kilkadziesiąt kilometrów, by dotrzeć w serce miasta i razem z innymi złożyć kwiaty pod tablicą fundowaną przez nowotarską społeczność na dziesięciolecie zwycięstwa w wojnie polsko-bolszewickiej.
Świętując dziś rocznicę uchwalenia Konstytucji, pamiętamy, że była ona dowodem polskiej wyobraźni, odwagi, ale też i polskiego nieszczęścia, którego powodem były warunki zewnętrzne. Wokół Konstytucji kolejne pokolenia Polaków krystalizowały swoje aspiracje do niepodległego bytu Polski, do swobód i równości obywatelskich. Niech w dzisiejszym świętowaniu nie zabraknie refleksji o naszej współczesności i przyszłości. Niech nie zabraknie myśli o patriotyzmie. Pamiętajmy, że każdy szlachetny i dobry czyn to cegiełka naszej służby dla ojczyzny. Duch Konstytucji pomagał Polakom myśleć o wolności i niezależności. Pomógł przetrwać naszemu narodowi, bo przepojony był umiłowaniem wolności. Niech ten sam duch pomoże także innym narodom przetrwać i doczekać się wolności i pełnej niezależności.
Niech majowa jutrzenka da nam szczęście, niech majowa jutrzenka zagości w naszych sercach, niech przyniesie wszystkim pokój, radość i optymizm. Niech będzie dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i troski o wspólne dobro.
Tego roku reprezentacji całego powiatu towarzyszyła w obchodach trójka parlamentarzystów. Posłanka Weronika Smarduch, była posłanka Anna Paluch i zachwycony góralami poseł Michał Wójcik.
Składamy hołd twórcom Konstytucji 3 maja, testamentu Rzeczypospolitej Obojga Narodów, zbudowanej wokół praw i swobód obywatelskich, tolerancji, wolności wyznania, pokoju. Konstytucja 3 maja połączyła chrześcijańskie tradycje Europy i wartości oświecenia. Umożliwiła powstanie i przetrwanie narodu polskiego przez okres rozbiorów, niewoli i okupacji. Wartości zawarte w pierwszej pisanej konstytucji w Europie, wolność wyznania, równość wobec prawa, tolerancja, podział władzy, rządy oparte na woli narodu, stały się fundamentem rozwoju społeczeństwa obywatelskiego dzisiejszej Polski. Niech dzisiaj będą dla nas zawsze najważniejszym wzorem do naśladowania. Konstytucja 3 maja powinna być dla nas wzorem myślenia o odpowiedzialności za państwo i troski o dobro wspólne. Dobro, którego w obecnych czasach nam potrzeba i które powinniśmy pielęgnować. Dlatego też, niezależnie od politycznych podziałów i sporów, dzielących nas różnic, starajmy się szukać drogi do zrozumienia, jak wielką wartością dla wszystkich pokoleń Polaków była i jest wolna i niepodległa ojczyzna. Jak mówią słowa Konstytucji 3 maja, postępujmy tak, aby na błogosławieństwo, na wdzięczność współczesnych i przyszłych pokoleń zasłużyć.
Przemawiali też goście. Padło wtedy wiele słów o pamięci i szacunku dla dziedzictwa przodków, o potrzebie obrony suwerenności przed zagrożeniami z różnych stron, również o potrzebie parlamentarnej jedności w sprawie projektu ustawy górskiej.
Szanowni Państwo, my tutaj na Podhalu, na Spiszu mieliśmy 150 lat niewoli, bo przecież w 1768 roku wojska cesarzowej austriackiej Marii Teresy zajęły tereny Podhala, Spisza, Orawy pod pozorem kordonu sanitarnego. I równo 150 lat później, w 1918 roku, zawitała wolna Polska.
I to ta pamięć o Konstytucji 3 maja, o tej rozumnej, dobrej akcji patriotów, którzy chcieli ratować ojczyznę, była na pewno czymś, co nas umacniało, czy naszych przodków, naszych pradziadów w walce o wolną Polskę. Niech zatem ten dzień 3 maja będzie dniem radosnym. Świętujmy w poczuciu dumy, w poczuciu odpowiedzialności za Polskę i w poczuciu miłości do naszej ojczyzny. Bo patriotyzm, kochani Państwo, to jest wielkie słowo, o którym trzeba zawsze pamiętać.
I dzisiaj myślę, że warto zastanowić się nad właśnie poczuciem wolności, nad tym, jak wiele rzeczy nas różni, nad tym, że wolność polega na różnorodności, polega na tym, że jesteśmy inni, mamy różne poglądy. Ale też dzisiaj warto pomyśleć o tym, co nas łączy. A myślę, że miłość do naszej ojczyzny i patriotyzm to jest coś, co bez wątpienia łączy wszystkich Polaków. I myślę, że w obliczu dzisiejszego święta, w obliczu wojny za wschodnią granicą, naszym obowiązkiem jest szukania tego, co nas łączy, uśmiechania się do siebie i pamiętania o tym, że jesteśmy jedną wielką wspólnotą.
Podpisano ustawę zasadniczą. Wielki sukces, jeden z największych momentów w historii Polski. Ale był też wymiar polityczny tej Konstytucji 3 maja. Chodziło o to, żeby uchronić Polskę przed zagładą. Byliśmy już wtedy po pierwszym zaborze, a potem się okazało, że to nie wystarczyło, ponieważ nie brakowało tych, którzy udali się do obcych państw, żeby szukać pomocy, bo im się nie podobało, że zabrano część ich wolności. Nie mogli robić swoich interesów. 13 zdrajców pod Petersburgiem podpisało się pod 40-stronicowym dokumentem. Konfederacja Targowicka. Tak powstawała właśnie, szanowni państwo. Targowica, która jest symbolem zła i symbolem zdrady do dzisiaj. Nie uchroniła Konstytucja Polski przed upadkiem. Polska zniknęła z map na 123 lata i niszczono naszą kulturę, nasz język i naszą tożsamość. A dopiero po 123 latach, przy zbiegu okoliczności różnych, niezwykłych czasem, Polska znowu się pojawiła. Dlatego dziś trzeba o tym mówić i trzeba sobie cenić suwerenność, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy wojna za granicami. Suwerenność to jest ogromna wartość. Z jednej strony wojna, a z drugiej strony próba narzucenia pewnych rozwiązań, na które my się nigdy nie możemy zgodzić.
Chodzi o federalizację Europy. Jeżeli by tak miało być, to jaki sens by był śmierci naszych przodków, którzy przelewali krew, oddawali życie za Polskę, za wolną Polskę, za suwerenność. Ani odrobiny nie możemy oddać suwerenności. Ani odrobiny, szanowni państwo.
Wspaniałą postawą wykazały się wszystkie placówki oświatowe, wystawiając swoje sztandarowe poczty. W kościelnych ogrodach i na rynku tworzyły one imponujący szpaler. Silną reprezentację miały na uroczystościach nowotarskie drużyny harcerskie. Druga, siódma i ósma. Harcerze też zaciągnęli wartę honorową przed frontem ratusza. Wiązanki pod tablicą składali przedstawiciele władz miasta i powiatu, Koalicji Obywatelskiej, Prawa i Sprawiedliwości, służb mundurowych, Związku Podhalan, Solidarności, Uniwersytetu Trzeciego Wieku, Rycerzy Kolumba, Niezależnego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Grupy Mieszkańców Pamięć, Towarzystwa Bursy Gimnazjalnej, Nowotarskiej Izby Gospodarczej i Spytkowickich Cyklistów. Oficjalną część zakończyło odśpiewanie roty.
Ja Panu Bogu bardzo dziękuję za górali, za waszą kulturę, za waszą gwarę, za waszą kuchnię, za wasze zwyczaje, za to, jak tworzycie tożsamość i jakimi jesteście patriotami. Bo niech powiew tego patriotyzmu stąd, z Podhala, niech będzie odczuwalny w całej Polsce. Tego nie zniszczy żaden obraz i żaden film o góralach, bo górale to wielcy patrioci.
Świąteczną atmosferę na płycie rynku przedłużyła wiązanka patriotycznych melodii w wykonaniu miejskiej orkiestry z kilkuletnimi nawet instrumentalistami w składzie. Wiele osób zostało więc jeszcze chwilę, by pławić się w majowym słońcu i krzepić serca polską nutą.